Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Zbliża się listopad, a więc również jest to miesiąc poświęcony żywym, nie zmarłym, ponieważ dla Pana Boga nie jest żywym ten, który jeszcze chodzi po tym świecie, ale jest pozbawiony Jego łaski. Dla Pana Boga tego typu osoba jest tak naprawdę martwym trupem i jedyne jego usilne staranie, które wobec niego próbuje podjąć, to aby go przywrócić na łono Kościoła Rzymskokatolickiego, aby uzyskał łaskę uświęcającą, która, jak poucza katechizm, jest do zbawienia niezbędna. I również, jeżeli ktoś trwa w tej łasce, to tak jak zaznacza również czytanie z Apokalipsy czternastego rozdziału, który opisuje właśnie dziewiczy orszak baranka, to są ci, którzy swych szat nie splamili z kobietami. A więc ma to oczywiście znaczenie dwojakie znowu. Po pierwsze, właśnie to znaczenie dosłowne, że najbliżej Pana Boga są właśnie ci, którzy zachowują cnotę czystości. Jest to cnota bardzo przez Niego umiłowana, ponieważ wyraża Jego istotę. Prawdziwa miłość kryje się w czystości, natomiast rozpusta, nieczystość, wyuzdanie i wszelkie inne tego typu grzechy cielesne jest właśnie tym czymś, co przyciąga nas do ciała, a więc odpycha od Pana Boga, odpycha od tego, co duchowe, w szczególności również bardzo uzależnia, pogrąża i niszczy człowieka. Natomiast czystość jest właśnie wzmożeniem wielkiej miłości, którą Pan Bóg żywi wobec tego człowieka i którą potem ten człowiek, jeżeli w sobie nakumuluje, może rozdzielać na każdą inną osobę, którą znajduje, a więc znajduje się w tym wypełnienie przykazania miłości Pana Boga i bliźniego. Ale zważmy również na czternasty rozdział i trzynasty werset owej Księgi Apokalipsy, który mówi, że błogosławieni są ci, którzy umierają w Panu z dobrymi uczynkami, które pójdą razem za Nim. A więc w szczególności zaznacza tutaj ewangelista Jan, że będziemy sądzeni z naszych dobrych uczynków, które są do zbawienia niezbędne. Tutaj nie znajduje w ogóle żadne usprawiedliwienie nauka sola fides, czyli to jest ta herezja, która wiedzie ludzi do potępienia, ponieważ wiara bez uczynków jest martwa. Będziesz sądzony na sądzie ostatecznym z twoich uczynków. Będziemy sądzeni z miłości, jak mówi święty Jan od Krzyża na sądzie szczegółowym, ponieważ również Apokalipsa jest księgą, która w szczególności opisuje takie coś jak świętych obcowanie. Mamy siódmy rozdział tej księgi, mamy czwarty, piąty, siódmy, dziewiąty, czy chociażby wspomniany czternasty, czy również dziewiętnasty rozdział, które opisują to wydarzenie świętych w niebie uczestniczących w boskiej liturgii. Również opisuje ta księga również dwa symbole. Mianowicie, zaznaczmy sobie, co oznacza sto czterdzieści cztery tysiące, bo nie jest to dosłowna znowu liczba. To jest liczba, którą sekta Świadków Jehowy próbuje przekręcać po prostu, aby usprawiedliwiać, że rzeczywiście tylko tyle ludzi jest w niebie, a potem e, na jednego więcej już oczywiście się w niebie miejsca nie znajdzie, bramy będą zamknięte, święty Piotr do nieba nie wpuści. No nie, tak oczywiście nie jest. sto czterdzieści cztery tysiące bierze się z liczby dwanaście razy dwanaście razy tysiąc, czyli ekonomia zbawienia zaczyna się od Starego Testamentu, a więc mamy dwunastu patriarchów. Kontynuuje się poprzez Nowy Testament, gdzie się rzeczywiście ona już urzeczywistnia, czyli mamy dwunastu apostołów i razy tysiąc, a ponieważ tysiąc oznacza u Żydów liczbę nieskończonej obfitości, oni na przykład na urodziny nie życzą sobie tak jak my sto lat, dla nich sto to jest w ogóle jakaś mała, marna liczba, ale oni sobie życzą tysiąc i właśnie ta liczba oznacza nieskończoną obfitość.
I to jest, ta liczba w sumie daje sto czterdzieści cztery tysiące. I to również współgra z siódmym rozdziałem Księgi Apokalipsy, który mówi o niezliczonej rzeszy w niebie, o miriadzie miriad tych wszystkich ludzi zbawionych. Zobaczmy również w momencie ustanowienia Eucharystii, że nasz, nasz Pan Jezus Chrystus zaznacza, że ta krew jest wylana za wielu. Nie mówi, że za wszystkich, ale za wielu. Znów, również tutaj mamy dwukrotną symbolikę. Po pierwsze, Pan Jezus tak, rzeczywiście przelał krew za to, żeby każdy człowiek mógł być zbawiony, ale nie wszyscy z tej krwi po prostu skorzystali i w szczególności nie przelał tej krwi już za osoby potępione, ponieważ one już nic nie mogą zmienić w swoim stanie. Dla nich jest po prostu ta tylko jezioro ognia, jak mówi Apokalipsa. No i właśnie, żeby przygotować się godnie do śmierci, zaznacza nam również, można powiedzieć, ewangelista Jan, ten sam w szóstym rozdziale Ewangelii według świętego Jana. To jest mowa eucharystyczna po dwukrotnym rozmnożeniu chlebów, które zawsze tradycja Kościoła interpretowała właśnie z zapowiedzią Eucharystii. Ewangelista Jan podaje, że kto spożywa moje ciało i pije moją krew, trwa we mnie, a ja w nim, i ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. Kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Raz jeszcze sobie warto to powtórzyć i zapamiętać, w szczególności zapisać w swoim sercu, ponieważ spożywanie Eucharystii zapewnia nam życie wieczne. Kto nie spożywa ciała Chrystusa, nie ma z nim udziału, tak samo jak nie ma z nim udziału ten, który omija mszę świętą. I warto tutaj odnieść się również do czternastego rozdziału Ewangelii według świętego Jana, gdzie również Piotr niechętnie przyjął od Pana Jezusa umycie stóp. Przecież mówi: Panie, Ty mi nie będziesz nóg umywał. A Pan Jezus mu, miał mu odpowiedzieć: jeżeli cię nie obmyję, nie będziesz miał udziału ze mną. Co to znaczy? Obmycie stóp oznacza oczyszczenie z tego, co ziemskie, ale więc z tych wszystkich grzechów powszednich, które nabieramy poprzez no, życie na tym świecie, bo chcąc, nie chcąc, niestety grzeszymy co dzień. Grzechami cięższymi, no bo bądź przede wszystkim tymi grzechami lekkimi. A grzechy lekkie również w pewnym stopniu pozbawiają nas udziału w tym Królestwie Bożym, ponieważ dopóki się z nich nie oczyścimy, a najlepszym właśnie takim środkiem do oczyszczenia z grzechów powszednich jest udział w Najświętszej Ofierze Mszy Świętej, gdzie dostępujemy trzy, bądź nawet w Starym Rycie czterokrotnego odpuszczenia grzechów. Po pierwsze, kiedy to kapłan odmawia konfiteor, czyli spowiedź powszechną, mamy pierwsze odpuszczenie grzechów. Po drugie, po odczytaniu słów Ewangelii, bierze się to z tego, że kapłan również wymawia tą formułę: niech słowa Ewangelii Świętej zgładzą nasze grzechy. Pan Jezus powiedział: wy już jesteście czyści dzięki słowu, które wyrzekłem do was. A więc słowo Chrystusa jest tym, co nas rzeczywiście oczyszcza, jeżeli tylko pozwolimy Mu w nas zamieszkać. Po trzecie, jest to moment po drugim konfiteorze, czyli znowu mamy przed Komunią Świętą odpuszczenie grzechów, żebyśmy Pana Jezusa mogli jak najgodniej przyjąć do naszego serca. No i po czwarte, sama Komunia Święta oczyszcza nas z grzechów powszednich. Broń Boże, nigdy nie można przyjmować Komunii Świętej, jeżeli ktoś jest świadomy grzechu ciężkiego, bo tak jak pisze święty Paweł w jedenastym rozdziale listu do Koryntian, że każdy kto tak spożywa swój wyrok, sobie spożywa i pije, tak naprawdę będzie winien ciała i krwi pańskiej, czyli będzie winien tak naprawdę swojego własnego potępienia. Po pierwsze, bo zgrzeszył ciężko i po drugie, bo zbezcześcił Syna Człowieczego i krew przymierza, którą został opieczętowany na dzień sądu, jak poucza nas list do Hebrajczyków.
W szczególności powinniśmy dbać w naszym życiu o kult eucharystyczny, który zapewnia nas, że jesteśmy na dobrej drodze do zbawienia. A dobrą oznaką tego wszystkiego, że Pan Bóg nas do tego prowadzi, jest częsta adoracja Najświętszego Sakramentu, której nie powinniśmy omijać, ponieważ jest ona obrazem tego, do czego zostaliśmy powołani w Królestwie Bożym, a więc do ciągłej adoracji Boga. Adoracja jest kultem najwyższym, można powiedzieć zaraz po ofierze, jest ona tylko należna samemu Bogu. Stąd właśnie zaprasza On nas na adorację swojego ciała. Mamy tam dokładnie zarysowany obraz tego, co będziemy robić w niebie, a więc będziemy adorować Pana Boga, będziemy do Niego podobni i będziemy przesiąkać Jego obecnością. Tak jak mówi również jeden fragment Pisma Świętego, a oni trwają w spokoju, stało się oczą głupich, że pomarli. Mówi to Księga Mądrości, prawda? Więc po naszym zbawieniu będziemy trwać w spokoju Bożym. I o tym właśnie pokoju poucza nas święty Paweł, że ten pokój Boży, który przewyższa wszelki inny pokój, niechaj zamieszka w naszych sercach, kończąc jeden swój list. A więc w szczególności Eucharystia jest tutaj już zadatkiem nieba na tym świecie. We mszy świętej możemy uzyskać jak największe odpuszczenie grzechów powszednich, oczyszczenie z nich, a w szczególności owocem tej ofiary jest komunia z samym Panem Jezusem, a do tego jesteśmy przeznaczeni i do tego jesteśmy powołani w niebie. Tak naprawdę najwięcej dobrych uczynków, najwięcej łask możemy uprosić, jednocząc się z ofiarą Pana Jezusa podczas mszy świętej, i niechaj kulminacją tej ofiary będzie nasza godna komunia święta po godnie wysłuchanej mszy świętej, ponieważ jak poucza nas święty Paweł w liście do Rzymian, wiara rodzi się ze słuchania, a więc jeżeli słuchamy, przyjmujemy Słowo Boże, ona nas oczyszcza, abyśmy już oczyszczeni mogli godnie przyjąć Najświętszy Sakrament i mieć ten zadatek w drodze do wieczności. A w szczególności, jeżeli będziemy praktykować pierwsze piątki miesiąca, to tak jak obiecał Pan Jezus Chrystus, że taka osoba nie odejdzie bez sakramentów. Jeżeli również zdarzy nam się zgrzeszyć, jeżeli wypełniliśmy te pięć pierwszych piątków miesiącu, bo nie jest tak, że te pięć pierwszych piątków wypełnisz i już jesteś zbawiony. Jeżeli wpadniesz w grzechy śmiertelne, to te obietnice również mają swoje warunki i po prostu one nie będą dopełnione. I to nie dlatego, że Pan Jezus nie chce, ale dlatego, że ty tego nie chcesz, bo, bo się sprzeniewierzyłeś i stałeś wiarołomny. Dlatego właśnie, jeżeli praktykujemy pięć pierwszych piątków miesiąca, praktykujemy godny kult eucharystyczny, jest to dobry symbol, że jesteśmy na drodze do zbawienia i rzeczywiście, jeżeli zdarzy nam się, że mamy kapłana pod ręką i jeszcze jesteśmy umierający, właśnie dlatego powinniśmy przyjmować wiatyk w postaci Najświętszego Sakramentu jako ten pokarm w drodze do wieczności. Pan Jezus jest tym, który nas na tym świecie ukształtował i Pan Jezus będzie tym, który będzie nas już sądził na drugim świecie i na podstawie właśnie naszych dobrych uczynków, na tym, na podstawie tego, czy chcieliśmy trwać w Jego łasce, w Jego miłości, czyli chcieliśmy trwać w Nim, jak On chce trwać w nas, w Najświętszym Sakramencie. On się zostawił właśnie, tak jak mówią to wielcy święci mistycy, właśnie jako ten niewolnik miłości w służbie dla nas, abyśmy po prostu zbawili swoje dusze. Mimo że On jest naszym królem, to jednak przez swoich kapłanów On nam służy, abyśmy my potem w niebie mogli służyć Jemu, w szczególności w ten sposób, że będziemy modlić się za tych wszystkich, którzy Potrzebują potrzebnych łask, aby mogli zostać zbawienia, a i sam Pan będzie w szczególności służyć nam w niebie, tak jak zaznacza w jednej przypowieści, że sam Pan przepasze się i będzie im usługiwać. A więc Królestwo Boże zdobywa się poprzez godne uczestnictwo w Eucharystii i przyjmowanie ją w łasce uświęcającej. Jest to pokarm na życie wieczne, który jest niezbędny do zbawienia.